Pan z wami słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i kraju Trachonu, lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza. Skierowane zostało słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów, jak jest napisane w księdze mu proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: Przygotujcie drogę panu, prostujcie ścieżki dla niego, każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane, drogi kręte niech staną się prostymi. A wyboiste drogami gładkimi, i wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, przychodzimy w niedzielę do świątyni, przynosimy Panu Bogu w sercu nasze kłopoty, dramaty duchowe. Jest adwent, a więc czas takiego pogłębienia życia duchowego i specjalnie wybrane Ewangelie na ten czas adwentowy. I co czytamy? Czytamy, że było to w 15 roku rządów Tyberiusza, Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, Filip tetrarchą Iturei, kraju Trachonu, Lizaniasz tetrarchą Abileny za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza. I ktoś powiedział na litość boską, po co na to tracić czas? Co mnie jakaś Abilena obchodzi? Co mnie Tetrarcha i Turei obchodzi? Panie Boże, daj jakąś radę na życie. No, coś, coś o sobie powiedz, o, o człowieku, o niebie, o piekle. Ewangelia jest taką cienką książką. Tam wydawać by się mogło, że no, każda linijka powinna być przemyślana, żeby nie była zmarnowana. Każdy fragmencik Ewangelii, żeby tam były cenne rzeczy. A jak się otworzy Ewangelię Mateusza, Dawid był ojcem Salomona, Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata. Zawsze, żeśmy jako klerycy śmiali się w tym momencie, kiedy to było czytane w seminarium, szczególnie jak doszło, że tam ktoś był synem Azora, no to żeśmy już pękali ze śmiechu. Po co to wszystko? Po co my mamy w Piśmie Świętym takie teksty? Uczniowie poszli i zobaczyli, gdzie Jezus mieszka i tego dnia pozostali u Niego. Było to około godziny dziesiątej. No, przepraszam, sprawozdanie z wypadku samochodowego, no a co mi to obchodzi, było dziesiąte, mogło być o czternastej, mogło być o szóstej. Bóg ktoś nam chce powiedzieć. przez to ciągłe odnoszenie się do historii. Chcę nam, kochani, powiedzieć, że życie jest opowieścią i zbawienie człowieka jest historią, jest opowieścią, konkretnie umieszczoną w historii świata. Każdy człowiek jest opowieścią. Człowieka się poznaje przez to, że opowiada on swoją opowieść. Popatrzcie, jak popatrzymy na kwiat, na tę świecę, to też powie: ładna, podoba mi się. I przepraszam, mnie nie obchodzi, jaka jest jej historia. Kto ją wyprodukował, kto ją zaprojektował? Ładna albo nieładna, ale z człowiekiem tak nie jest. Jak przychodzi do mnie człowiek, to ja mówię, no to przedstaw się trochę. To ja księdzu opowiem moją historię. No jasne, opowiedz historię. Wierzcie mi tety prawdopodobne. My jesteśmy historiami, chodzącymi historiami. Zdradzę wam, że nieraz, kiedy siedzę w konfesjonale i nikt się nie spowiada, to tak się przyglądam ludziom w kościele, patrzę przez kratki, ktoś wszedł. Weszła taka dziewczyna, zwykła, normalnie wyglądająca, klęka przy konfesjonale, no to w imię ojca i syna i zaczyna mówić swoją historię. Po 10 minutach odchodzi do od konfesjonalu, ja na nią patrzę, mówię, nieprawdopodobny człowiek, ale co zadzieje, Opowiedział mi swoją historię, a tak z wyglądu to, no to jesteśmy tacy zwykli. Właśnie o tej porze roku, może szczególnie, szczególnie szarzy. Każde wydarzenie, w życiu człowieka ma sens w zależności, co to jest za historia. Proszę Państwa, przepraszam, odwołam się do chyba znanego wszystkim przykładu, bo to kultowy film, pamiętacie, Wabank i tą blaszkę quinto, którą zgubił? Jak się pierwszy jest na tym filmie, mówimy, Boże, co on zrobił, no kurczę, zgubili blaszkę, wpadną chłopaki. Okazuje się, że ta blaszka uczestniczyła w zupełnie innej historii. Dopiero jak obejrzymy film do końca, mówimy, ależ ta blaszka to był majstersztyk. Twój ojciec wraca pijany do domu. No źle, spił się, leży. Mówimy Ham, prosta, nienawidzę go. Wynoś się stąd. Znasz tą historię? Kochani, ja nieraz pytam ludzi, jak przychodzą, znasz Twojego ojca? Opowiedz o swoim ojcu. No, co się znaczy ojciec? No, on pochodzi ze wsi, tam mieli gospodarstwo, tam potem, no potem tam gdzieś był na jakichś studiach, coś, jakaś, no, poznał no, matkę, pracuje historię ojca opowiadamy 40 sekund, a to już jest rozbudowana historia ojca. Ale historia Twoich rodziców? Nie no, poznali się, ożenili się, no, kłócą się dużo. 15 sekund, historia moich rodziców. A wiecie, jakie to są historie rodziców? Kochani, to jest nieprawdopodobne, jaką historię mają rodzice. A przepraszam, i odwrotnie, Twój tata zna Twoją historię. A co on tam o mnie wie? Wie, że wychodzę na uczelnię i wracam wieczorem. On nie ma pojęcia, co się w moim życiu dzieje. Moje zmagania o czystość, moje miłości, moja próba samobójcza, on nawet jej nie zauważył, że była kiedyś próba samobójcza. Nie znamy swoich historii, a więc nie mamy pojęcia, do czego ta blaszka służy. Co, co to była ta blaszka, którą mój ojciec gdzieś kiedyś pokazał? Niesamowite to jest. Dlaczego do, o tym mówię? Dlatego, że my sami nie znamy swojej historii życia. No, oczywiście nie pamiętamy wielu rzeczy. Nasza pamięć działa wybiórczo, ona usuwa te rzeczy, których się boimy. Nie wiemy, co się dzieje w naszym życiu. I na szczęście pojawiają się tęsknoty. Pojawiają się tęsknoty z innej historii w naszym życiu. Z innej historii. Pojawiają się takie myśli, że rzuciłbym to wszystko, gdzieś bym wyjechał, o czymś marzę. Ciągle jestem rozczarowany. No, niby nawet mam wszystko, studia mi idą dobrze, no, no, niby jestem przystojny, nawet mam dziewczynę, ale coś mi nie pasuje. Dlaczego? Co to jest to coś, co mi nie pasuje? Ta tęsknota, ten brak. Otóż Bóg Cię woła, bo proszę Państwa, danej historii nie oceni się będąc w tej historii. Trzeba wejść w inną historię. Trzeba zobaczyć inne ujęcie. Gdybyśmy, gdyby kamera stała tylko w tym banku której dokonał się rabunek, nigdy byśmy nie zrozumieli tej historii. Trzeba było parę ujęć z innych scen, z innych wątków. Otóż Bóg nas woła. Bóg nas woła, wyjdź, bo nie wiesz, w jakiej historii jesteś. Pamiętacie tę sytuację, kiedy Bóg wołał Samuela, on się budził, słyszał głos Boży i szedł do, do Eliasza. I mówił, po co mnie wołałeś? To nie ja. Oto szedł znowu spać. I Bóg go znowu woła. To on idzie do Eliasza. Słuchaj, Bóg cię woła. Chodź, chodź, a ty mówisz, coś mi tęskno, coś... O, wiem, komputer się włącza. Kładziemy się spać, a Bóg mówi, nie, chodź, chodź, wołam cię. Wiem, do kumpla zadzwonię, na piwo skoczymy. To nie to. Rozumiecie, my się szarpiemy, bo my nie znamy głosu Pana Boga. Kiedy ktoś do ciebie zadzwoni i powie obcym głosem, cześć kochanie, to powiesz, odłoży słuchawkę, jakiś facet, obcy głos. My nie znamy głosu Pana Boga. I kiedy On nas woła, mówimy kumpel, forsa, seks. Muzyki bym posłuchał, to nie ani muzyka, ani seks, ani chłopak. Tylko ktoś woła. I wtedy często zamykamy serce. Mówię, już mam dość tych tęsknot, jakichś rozkojarzeń w moim życiu. Ciągle gdzieś mi się coś, dość... a zapiszę się jeszcze na kurs komputerowy, zapiszę się na angielski, dowalę sobie jeszcze kursem jakimś innym. Wezmę się w ogóle w garść. Muszę się wziąć w garść, żeby się wylecić z tych tęsknot. Proszę Państwa, setki tysięcy ludzi zaprzęgło swoje serce w kierat. I nawet nie ma czasu pomyśleć, co się w ogóle wokół nich dzieje. Oni mają jedną historię. Stan konta, czasopodwajacz, nowy telewizor, dvd no domowe i Sylwester teraz na głowie. To jest ich historia. Czy ten Sylwester u kumpla wypali, czy jeszcze do koleżanki wpadniemy po drugiej w nocy, bo zaprasza serdecznie. A Bóg mówi, wyjdź z tej historii człowieku, bo nie zrozumiesz. Tak jak Wam mówiłem. Yy... Żyjemy, jesteśmy, nasze życie jest filmem, na który się spóźniliśmy 20 minut. To jest straszna męka oglądać taki film, jak nie widzieli początku. Dlaczego on ją bije? No, coś się stało, ale ja nie wiem o co chodzi, no. Dlaczego on jest taki gburowaty? Żyjemy, czytamy książkę, to jest fatalny moment, kiedy czytamy książkę, wypieki na twarzy i nagle trach, 20 stron brakuje. No nie, no na litość boską, no też żeś mi się musiał trafić. Szukamy tych 20 stron, no nie ma ich, no. No, próbujemy czytać dalej, ale też czujemy, że na tych 20 stronach coś się ważnego stało. Czy ty czujesz, że życie twojej rodziny jest książką, w której brakuje 20 stron? Dlaczego ten ojciec warczy na mamę? Dlaczego mama bez przerwy narzeka? Dlaczego moja siostra bez przerwy się mnie czepia? Czy ja się czepiam siostry? Coś mi tu brakuje w tej historii. 20 stron mi brakuje. Otóż niektórzy mówią, Macbeth Szekspira powiedział, że życie jest opowieścią idioty. Jak patrzymy na nasze życie, to mówimy, kurde, to jest życie idioty. No, nie wiem o co tu chodzi. Otóż jest jeden sposób, kochani, żeby wyjść ze swojej opowieści i wejść w inną opowieść, która wszystko wyjaśni. Być może ktoś z was usłyszał kiedyś opowieść kogoś swojego bliskiego i nagle mu oczy się takie zrobiły. Jak przyszedł wujek i powiedział, a wiesz, mama nie jest pierwszą żoną twojego taty. Wujku, co ty... Tata miał żonę? No miał. To była taka historia, wiesz, o tym się nie mówi, to taka tajemnica rodzinna. Tam był taki romans, wiesz. Wujku, co ty Oni nie mają ślubu kościelnego. No ja się zawsze dziwiłam, że nie było zdjęć tego ślubu kościelnego. Mama mówiła, że zginęły, że co? Ale ja coś czułem. I nagle ci wujek opowiada historię, które której jesteś zanurzony, a w której nie miałeś pojęcia od lat. Mówimy, Do nie spodziewałem się tego. To Mówimy... No to zupełnie zmienia postać rzeczy. Czy, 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 czy koleżanka, która się stała w biurze nieznośna. I ktoś mówi, słuchajcie, dziewczyny, ona ma głos na piersi. Naprawdę, co to zmienia postać rzeczy? Nie, ona nam nie mówiła. Otóż Ewangelia jest historią, którą kiedy czytamy, to mówimy, to zmienia postać rzeczy. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza. Narodził się Jezus, a potem była Maryja, Józef, demon. Wiesz, twój dziadek, 150 lat temu, pradziadek, prapradziadek, odszedł od Boga, potem jego dzieci, już też były to wszystko, tam historia, oni się przenieśli, wiesz, z Marzowsza, pojechali gdzieś tam, ktoś był, rozchorował się. Naprawdę? To taka historia była? W ogóle nie mam o tym pojęcia. Ach, to jest te 20 kartek. No jasne, zaczynam rozumieć. Zaczynam rozumieć, o co tu w tym wszystkim chodzi. Ewangelia to jest te 20 kartek, przepraszam, że tak mówię, bo to są złote karty naszego życia, yy, które wyjaśniają nam, co się dzieje w naszym życiu. Ewangelia jest tym brakującym fragmentem filmu naszego życia. A raczej nie brakującym fragmentem. To jest tło, na którym dopiero możemy zobaczyć wszystko. Tak jak w różnego rodzaju puzle dokładamy jakiś fragmencik. Zaczyna mi, to, zaczyna mi to pasować. I tę historię, kochani, można odczytać tylko sercem. Jeszcze raz będę o to serca apelował. Wiecie, dlaczego my wychodzimy z kina ze łzami często w oczach? Wychodzimy z kina i jesteśmy poruszeni. To jest nieprawdopodobne. Wchodzimy do kina, wychodzimy na ulicę i przez takie pierwsze nie wiem, czy Państwo to macie takie odczucia, pierwsze 30-60 sekund na ulicy to jesteśmy tacy... Jeszcze oszołomieni, bo ta bitwa, bo tu łzy, oczy mamy wilgotne. Jeszcze tak z kolegą pierwsze relacje o filmie. Otóż dlatego, że filmy to są historie, w których my odnajdujemy historię naszego życia. Że on zginął, że ten brat go szukał, że potem tą wojnę przegrali, że był zdrajca. To porusza nasze serce. My często próbujemy tę historię odkryć intelektem. Jeszcze raz przestrzegam i czuwajcie nad tym, kochani. Żeby Boga nie zamienić w doktrynę, w suche pojęcia, które sobie w głowie będziemy układać. Bóg jest przedmogący. Aha, to tu. A Maryja jest człowiekiem. Aha, czyli ona jest niżej. Bóg jest dobry. Aha, czyli dobry. Co to jest dobry? To wiem, co to jest dobry. To sobie układam pojęcia. Jasne, oczywiście. Bóg stał się człowiekiem. Aha, ja nieraz zająłem, zapytałem pewnego pana, co pan widzi przed oczami, jak ja mówię do pana Bóg. on, Bóg? A no to litery widzę. B widzę, ukreskowane, W i G. Bóg. Jak ksiądz mówi Bóg, to ja widzę Bóg. Jak ksiądz mówi wszechmogący, to taki widzę, taki fuuu, tak, ojej. Ale jak mu powiem, porysowali panu z cyzorykiem samochód. O Jezus Maria, co ksiądz opowiada? Nagle schodzimy. Proszę państwa, wielu ludzi przychodzi do księdza z rzeczywistym bólem w sercu pożonglujemy pojęciami. Bóg, wszechmogący, krzyż, wiesz, Chrystus nad Tobą czuwa, tak, czuwa, wiem co to jest czuwa, tak. Czuwa, wiem, tak. I wracają do domu i nic się nie zmieniło, bo to musi dotrzeć do serca. Przez historię to dociera do serca. Bóg stał się dla nas historią. Był kiedyś Abram, był kiedyś Mojżesz. I ta historia trwa, był kiedyś Jan Paweł II. Popatrzcie jak nas historia Jana Pawła, człowieka Wadowic, trzasnęła w serce. Żad, żadna teoria by nas, żaden, żadna teoria psychologiczna, żadna teoria socjologiczna, żadna teoria duchowa by nas nie ruszyła A on, ten człowiek z krwi i kości, jego historia, strzelali do niego i w Wadowicach Kremówki i był w Polsce I tam go Polacy przyjęli i pojechał do Gliwic, to nie dojechał, potem ładnie mówił Miał być w Gliwicach, nie było papieża, potem nie miało być papieża, to przyjechał papież, skaranie boskie z tym papieżem I myśmy go za tą historię kochali za te jego jeżdżenia, płakania, machania laską, za tą modlitwę za Polskę. Historia. Historia. Gdybyśmy się raz z nim spotkali, tego by nie było. Ludzi, wielu ludzi straciło kontakt z sercem. Ich życie stało się kieratem, co muszę zrobić, co nie muszę zrobić. Albo, albo stało się pytaniem matematycznym, jak rozwikłać ten problem. Ale przestaliśmy często odczuwać je sercem. Tylko właśnie coś w tym sercu się odzywa. Jakiś smutek, Jakaś tęsknota, Bóg w teorii i pojęciach nas nie zbawi. Tam, gdzie jestem, moje serce często jest jak, jak skarb na dnie studni, która została zasypana różnymi zardzewiałymi wiadrami to są te nasze poranienia z przeszłości, to są te nasze teorie, które mamy. Przepraszam, to są te, jeszcze raz powiem, lustra zniekształcające, których mamy tam mnóstwo w tym sercu, żeby nie dotrzeć do swojego prawdziwego ja. Powtórzę, wielu ludzi od dawna może nigdy w życiu nie rozmawiało ze swoim prawdziwym ja. My mamy gotowe schematy, kalki, teorie, zawołania, opinie, które sami sobie wypracowaliśmy albo wypracował nasz rozum. I przepraszam, to jest nieprawdopodobnie, ja myślę, że dlatego ten film zrobił taką furorę, bo my intuicyjnie czujemy, że to jest nasza historia, nieprawdopodobnie pokazała pierwsza część pierwszego odcinka Matrixa. My śpimy, proszę Państwa. My śpimy. Przecież jak się czyta list do Rzymian, to jakby bracia wachowcy z tego swój scenariusz czerpali. Teraz nadeszła dla nas godzina powstania ze snu. Noc się posunęła, a dzień się przybliżył. Odrzucmy więc uczynki ciemności a przeobleczmy się w zbroję światła. Zbroję światła, bo będzie bitwa i szatan będzie w nas walił i ocali nas zbroja światła. Ocali nas zbroja światła. W Adwencie mamy wołanie, czy jak w liście Efezjan, zbudź się o śpiący. Kochani, to jest tak jak w tych filmach, kiedy tam Jakiś rycerz czy ktoś chce wyzwolić porwaną królewnę, spada do niej na chwilę, mówi uciekajmy stąd, uciekajmy stąd. Zaraz oni przyjdą, zabiją cię. A ona, mówi zostaw mnie, mi tu jest dobrze. Co ty mówisz? Oni cię więzią, oni cię otruli, oni cię otumanili. Nie, zostaw mnie, chodź szybko. Chrystus to samo mówi do nas. Jesteś otruty. Masz, swoje, masz swojego rodzaju różnego z widzenia. Coś mówi a może w tym coś jest? To jest ten fantastyczny moment, kiedy człowiek zaczyna się budzić. Kiedy zaczyna widzieć, że jego historia wpisana jest w inną historię. Przed tygodniem o tym mówiłem. Mam nadzieję, że Państwo też ten przykład jakoś trafi do przekonania, bo mi trafił. Kiedy ci ludzie na Titaniku, on statek zaczął tonąć, nabierać wodę, oni jeszcze o tym nie wiedzieli i ta pani, która chodziła, mówiła steward herbatę. Gdzie jest steward? Co się dzieje na tym statku? Dlaczego nikt nie podaje mi mojej herbaty? Przecież jest godzina piąta. A oni już latali z kapokami, a tam na górze już kapitan rozkładał plany i mówił, nie uratują się wszyscy. Przepraszam, my latamy za swoją herbatą. Teraz mamy kłopoty takie czy inne, a Titanic już nie kochani. To co mówię, naszemu życiu zostało kilkadziesiąt lat. Jeśli wszystko się potoczy, świat się nie skończy, za kilkadziesiąt lat już nikogo z nas nie będzie w tej świątyni. Będą tu jacyś inni skuterami kosmicznymi przyjeżdżać. Ale nas już tutaj nie będzie. Nasz Titanic tonie cały czas. Na szczęście mamy czas i są szalupy ratunkowe dla wszystkich, tylko, tylko trzeba się obudzić z tej historii, wejść w inną. Proszę zwrócić uwagę, że ta historia przez duże H, ta opowieść przez duże O, Jezusa Chrystusa i Boga, ona jest ciągle powielana w historiach naszego życia i w filmach. Proszę zwrócić uwagę, ile filmów na świecie ma taki schemat. Na początku coś jest dobrze, mąż z żoną żyją, dzieci w jakimś kraju, potem następuje coś tragicznego. Morderstwo, porwanie, wojna. Potem trzeba odbić porwaną córkę, żonę, która zdradziła coś, i cały film to jest to odbijanie, że oni tą walkę toczą. Potem przychodzi ktoś z pomocą, odbija i happy end. Wszystko się to, przecież to jest historia chrześcijańska. A romanse na czym polegają. Że on się w niej zakochał, ona go oszukała, on tamten oszukał ją, poszła za tym i ten ją chce odbić, i w końcu wykazuje jej, że ona się dała otumanić i happy end jesteśmy znowu razem. Czy to nie jest Ewangelia? My czujemy intuicyjnie. Proszę Państwa, to dlatego ludzie z wypiekami na twarzy oglądają Matrixa, czytają romanse i oglądają filmy sensacyjne, bo proszę mi wybaczyć, ale wiele z nich jest na kanwie Ewangelii. Na początku było dobrze, był Adam i Ewa, chodzili w raju i ściskali się z Panem Bogiem. A potem przeszedł szatan i stracili raj. A potem przyszła odsiecz. Dzień odsieczy to dzień Bożego Narodzenia. Atak inwazji na siły ciemności. Desant z nieba. I teraz następuje cały czas walka na odzyskanie tych, żebyśmy się obudzili. Bóg chce nas odzyskać z terytorium wroga. To jest nasza historia. Wielu ludzi tego nie widzi, dlatego chodzi, pyta, Stewart, gdzie jest moja herbata. Dlatego płaczemy na filmach, kochani, bo my na filmach poznajemy swoją opowieść. I chcę powiedzieć, początek tej opowieści to jest Księga Rodzaju. Tam się zaczął dramat. Nasze serce ciągle tęskni do tamtej rzeczywistości. Ale co chcę powiedzieć? Proszę zwrócić uwagę, że już na, od czego się zaczął dramat w tej historii. Od szatana się zaczął i od kłamstwa szatana. Pierwsze odezwanie szatana... Na kartach Biblii, Biblii też do Ewy stwierdzenie. On uderzył do Ewy, bo kobiety jest łatwiej zwieść. Kobiety są realiści. Kobiety jest łatwiej zwieść. Tym bardziej, kiedy uderzy się w sprawy miłości. Ewo, czy to prawda, że nie wolno wam jeść z żadnego drzewa w tym, w tym ogrodzie? Kłamstwo, świństwo nieprawdopodobne. Ale jak on to sprytnie wymyślił, to tak jakby podszedł do ciebie i powiedział, czy to prawda, że w Warszawie nie ma bardziej nieszczęśliwych kobiet niż ty? Odpowiedź ciśnie się na usta od razu. Nie, no jakieś nieszczęśliwsze to są ode mnie, ale u mnie jest dramat po prostu, nie w ziemi. I co mówi Bóg? Patrzcie, co mówi szatan do Ewy? Widzisz, jak ten Bóg cię ocyganił? Widzisz, jaki ten Bóg jest niedobry? Widzisz? Niby cię kocha, niby tak cię bardzo miłuje, a z jednego trzeba ci nie pozwolił jeść. Ewo, jest jeszcze jeden raj. Wspaniały, piękny, tylko trzeba zjeść ten owoc. A Bóg ci go nie dał. No to dla serca kobiety jest dramat, że ktoś, kto mówi, że ją kocha, czego się jej nie dał, że coś przed nią ukrył, że on ma jeszcze jeden raj. Od tego się zaczyna, kochani, że wielu z nas, tak naprawdę, to myśli, że Bóg to jest taki super komputer. Bo przepraszam wielu, wielu na dnie serca myśli tak. Poszukajcie tych myśli. Ja jestem przekonany, że wielu te myśli znajdzie. W moim życiu nie idzie dobrze. Nie mam chłopaka. Moje małżeństwo to jest wegetacja. Z moimi dziećmi się nie mogę dogadać. A przecież Bóg mógłby coś zrobić, bo jest wszechmogący. No pojęcia, po ustach nie. I sam Bóg zachęca, żebyśmy robili dobre uczynki. Żebyśmy pomagali sobie nawzajem na litość boską. To dlaczego? On mi nie pomaga. Mógłby? Mógłby. Zachęca sam? Zachęca. Nam każe, żebyśmy robili akcje charytatywne przed podświętami? Tak. A dlaczego do mnie Mikołaj nie przyjdzie od Pana Boga? Taki prawdziwy, który mi szczęście da w rodzinie. Bo ten Bóg, ten wielki szachista i sobie na nas eksperymentuje. To jest pierwsze kłamstwo szatana i proszę mi wierzyć, to wielkie, no, no chyba można powiedzieć, to może niewielkie, spore gadanie w Polsce na Kościół. Że księża, że biskupi, że się wtrącają, że księża, samochody, kobiety, to jest tak naprawdę w dużym stopniu żal do Pana Boga. Tylko na Pana Boga to tak nie wypada, jakoś mówić. On jest wszechmogący i wielki. Lepiej dołożyć Kościołowi. Ale ludzie mają właśnie pretensje na w głębi serca do Pana Boga, że to jest taki super mózg. Proszę zwrócić uwagę na, taką, na takie psychologiczne zjawisko. My często oglądając film czy czytając powieść, związujemy się emocjonalnie z bohaterami. Wszyscy czytaliśmy tutaj trylogię, to się do niej odwołam. Ten Włody to naprawdę przesympatyczny facet. No zagłoba, no to w ogóle serce na wierzchu. Baśka taka miła. Przepraszam, a co Państwo sądzicie o Sienkiewiczu? Hmm? No gość się to wymyślił wszystko, no. Musiał mieć łeb jak sklep, normalnie. Przepraszam, czy kochacie Sienkiewicza, że on jest taki... No nie za bardzo, no, Henryk Sienkiewicz, wielki powieściopisarz polski, Joski, to mi jest bliski sercu. A ten Sienkiewicz nam to wszystko tylko wymyślił. Wielu ludzi mówi tak. Święcik, Jan Paweł II, naprawdę fajny gość, no, niesamowity. A Bóg? No to wymyślił wszystko, no. Musi mieć głowę tęgą. Jeszcze tym zarządza. Zarządza tym. I to tak zarządza, że mi się ciągle nie wiedzie. Wielu ludzi nie wie o tym i nie wierzy, że Bóg ma serce. I jest głównym bohaterem tej akcji, która dzieje się od momentu stworzenia świata, a szczególnie zdrada Adama i Ewy. Kiedy Adam i Ewa zdradzili, Bóg się natychmiast odzywa. Adamie, gdzie jesteś? I ten głos trwa do dziś. Ten głos was tu ściągnął do kościoła. Ewo, Marku, Krzysztofie, gdzie jesteś? Gdzie, gdzie jesteś w swojej historii? Gdzieś ty mi się zaplątał, człowieku. Chodzisz jako tumaniony i szukasz spewarda, żeby ci herbatę zrobił. Titanic to nie, dziewczyno. Titanic to Chcę was ratować. Na własnych ramionach was będę przez morze przenosił. Tylko pozwól mi się uratować. Opowiadali kiedyś ratownicy, którzy ratują ludzi tonących z kąpieli, że tak jak oni po łbie dostają od tych niedoszłych nie, topielców, to nikt nie dostaje. Podpływa ratownik i mówi, proszę, czy przypłynąłem Pana ratować? A fru ratownikowi, w zęby od razu, łokcie mów, po oczach. My to samo zrobimy z Jezusem. Wpadamy w taką panikę, że nie chcemy go słuchać. Kochani, dlaczego o tym mówię? Dlatego, żebyśmy się nie czuli, proszę się zapytać w głębi swojego serca, czy ja się nie czuję jak szczur w kosmicznym laboratorium Pana Boga, na którym się przeprowadza eksperyment. Jakieś choroby, samotność, jakieś krzyże, czytam Pismo Święte, nie rozumiem tego Pisma Świętego, nie mogło to być prościej napisane jakoś. Z Dokumenty kościoła Trójca Święta, przeistoczenie, szczerze mówiąc, Trójca Święta, ja z tego niewiele rozumiem, ale ze swojego życia to jeszcze mniej. Jak jest taki dobry. Czy Pan Bóg na nas nie prowadzi eksperymentów? Diabeł to powiedział właśnie Ewi Adamowi. On na was prowadzi eksperyment, zabawił się z wami, jesteście laleczkami Pana Boga. I Boże Narodzenie to jest nieprawdopodobna szansa, żeby uwierzyć w to, że On ma serce. Naprawdę postawcie sobie figurki Pana Jezusa i popatrzcie w tego w żółbku. Czy to jest superkomputer, czy to jest cybermózg, czy to jest powieściopisarz, czy to jest eksperymentator, który robi wiwisekcje na nas. Czy to jest główny bohater ten, który przychodzi nas odbić z krainy śmierci? Na to pytanie i z tym problemem każdy w głębi serca musi sobie z nas sam poradzić i znaleźć odpowiedź. Po to jest Boże Narodzenie, żebyśmy zobaczyli, że głównym bohaterem tej opowieści jest Chrystus, którego serce przepełnione jest miłością do nas i chęcią przywrócenia nam pełni życia. Amen. Wierzę w jednego Boga. Ojca Wszechmogącego, Swożyciela. Od setek tysięcy lat trwa opowieść, którą zostaliśmy wpisani. Opowieść o tym, jak Bóg pragnie wyzwolić nas ze snu, z śmierci, z ciemności śmierci. Prośmy Go pokornie, by, by ta akcja się w życiu naszym, naszych bliskich i całego świata powiodła. Módlmy się za Kościół Święta, aby mocą Słowa, mocą sakramentów, mocą świadectwa Chrystusowego wyzwalał ludzi z grzechu. Ciebie prosimy. Pomódmy się za tych, którzy sprowadzili Boga do doktryny, obowiązków, przepisów, lęku przed grzechem, by odkryli jego serce i rozkochali się w Bogu. Ciebie prosimy. Pomódmy się za wszystkich kaznodziejów, katechetów, by w czasie Adwentu ze szczególną mocą. Doprowadzali ludzie do Bożych, ludzi do Bożych Tajemnic. Ciebie prosimy. by się za tych, dla których czas adwentu z różnych powodów nie jest wcale czasem wyciszenia i większej modlitwy, może jeszcze większego zabiegania, jakichś tragedii rodzinnych, osobistych. Niech pamiętają, że przygotowanie na narodzenie Jezusa dla Maryi i Józefa też nie było czasem spokoju, a mimo to wszystko potrafili zwrócić oczy ku Niemu. Niech i dla nas adwent będzie realnym oczekiwaniem na spotkanie z naszym dobrym mistrzem. Ciebie prosimy. Za zmarłą Leokadię i Stanisława Kwiatkowskich niech Bóg obdarzy ich wieczną wiosną zbawienia. Ciebie prosimy i za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy pilnie rozważali historię naszego życia, historię życia naszych bliskich, a przede wszystkim historię Jezusa z Nazaretu i w niej odkryli siebie i swoją rolę. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, obyśmy się obudzili ze snu, stukaj tak mocno do naszych serc, aż Ci odpowiemy i wprowadzimy Cię, który jesteś naszą światłością, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.